Cześć, siemaneczko, tutaj Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest zawodnik OKTAGON M M A Piotrek Wawrzyniak. Cześć, siemaneczko.
Cześć, witam wszystkich.
Przede wszystkim Piotrek, no gratuluję świetnej walki z Michalidisem i świetnego zwycięstwa. Powiedz, jak ty się czujesz po tej wygranej i generalnie jak, jak z, z twoim zdrowiem, czy, czy, czy wszystko ok? No bo to była mocna, krwawa, brutalna walka.
No, dzięki za gratulacje. No, <laughs> walka nie była łatwa, dosyć ciężka. No, kupiłem to dwoma w sumie rozcięciami, tu na twarzy, tutaj pod okiem i, i tutaj nad. Mam szyte. No, ale tak to dobrze. No, się cieszę, że walka wygrana, mocny gościu na rozpisce, więc fajnie.
A czy Michalidis czymś się zaskoczył? No bo, bo były te problemy z, też w tym, w tym parterze, no napsuł ci chyba sporo, sporo krwi.
No, ciężka walka była w tym parterze. W sumie właśnie myślałem, że jedynie czym mnie zaskoczył to, że on nie dążył jakoś do tego parteru, że bardziej parter to wynikał przeze mnie, a myślałem, że w sumie on będzie chciał mnie bardziej obalać, a w sumie to chyba na sam koniec mu się to udało, chyba na dziesięć sekund przed końcem, nie?
A powiedz mi, czy jak już stawaliście do werdyktu, czy była jakaś taka obawa z twojej strony? Z twojej strony?
No nie byłem pewny, że wygrałem, tak jakby w stu procentach, ale mówię, tą drugą rundę skończyłem dobrze, także da, powinni ją dać dla mnie, bo tam naprawdę zabrakło, nie wiem, z dziesięć piętnaście sekund i bym go uwalił przed końcem. A trzecia, na, wiedziałem, że trzecia na pewno jest moja, bo w trzeciej to on już miał dosyć. Nie?
Mhm. Na pewno w tym pojedynku dokonałeś też historycznej rzeczy, bo split yy, dla zagranicznego zawodnika na oktagonie to się rzadko, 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 rzadko zdarza, tym bardziej Michalidis był tam finalistą tego turnieju zeszłorocznego, to wszyscy, gdzieś tam widziałem też reakcję twojego menadżera, wszyscy, wszyscy byli, byli zdziwieni. Powiedz właśnie, czy taka wygrana z takim zawodnikiem y, dodatkowo lepiej smakuje?
No cieszy, wiadomo, bardzo fajnie, że tak się ten skończyło. No a z tą decyzją, co jeszcze chciałem powiedzieć coś? Aha, no że pewnie dlatego tak w miarę wyszło na moją korzyść, bo się biłem nie z Czechem, tylko i on był Grekiem i ja byłem Polakiem, więc tak jakby neutralnie po prostu było.
No,
Bo pewnie gdyby on był Czechem, to, to pewnie bym przegrał.
no mogło, mogłoby być różnie. A pewnie to była tak twoja najcięższa walka, walka w, w karierze. Znaczy ty zawsze dajesz mocne, mocne, mocne walki, z Cepo też była bardzo mocna, ale czy to była jakby taka twoja na, najcięższa i najbardziej wartościowa wygrana?
No najbardziej wartościowa to na pewno. A czy ciężka? No chyba też jedna z cięższych taka, no. Pełen dystans, wiadomo, tu już dużo krew się lała, dużo się działo, więc no chyba tak.
Piotrek, przede wszystkim co dalej, bo twój menadżer Artur zdradził, że twój kontrakt z Oktagonem się skończył. Teraz pytanie, czy będziecie go chcieli od razu przedłużyć, czy wysłuchacie jakby takiej jakby no oferty, oferty z rynku? Wiadomo, wielu polskich fanów chcecie widzieć, wiadomo gdzie w K S W, no ale też wydaje mi się, że chyba Oktagon jest dla ciebie no, też dobrym kierunkiem. Masz dwa dobre zwycięstwa, mimo tej przegranej to walka z Kinską też była bardzo dobra w twoim wykonaniu, no i pamiętajmy, że jest jeszcze prawdopodobnie turniej w przyszłym roku, nie?
No wiem, wiem, bo dlatego właśnie, no zobaczymy, jakie oferty się, w sumie z Oktagonu to już dostałem ofertę. <laughs> Więc o,
A dużo lepszą od poprzedniej?
w sensie na razie nie finansową, tylko że już chcą, podali termin na kiedy chcą, żebym się bił. Więc no na pewno kwestia jakby dogadania finansów, no to, to z Arturem. Ale wydaje mi się, no na sto procent lepsza, no nie ma innej opcji.
Mhm. A jakby właśnie przyszła oferta z K S W, dobra finansowo, bo wiadomo, bo to, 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 to się liczy najbardziej, to był, to byłbyś w stanie, wiesz, zamienić Oktagon, patrząc właśnie na tą perspektywę turnieju, właśnie na polską organizację.
Nie, no chciałbym wystartować w tym turnieju, bo tam jest naprawdę dobrze.
Mhm. A czy masz jakiegoś zawodnika z tych, co już są, może wiadomo, nieogłoszonych na turniej, bo to wiadomo, że jeszcze na to jest troszeczkę za wcześnie, ale no wiadomo, że, że te nowe nabytki, które gdzieś są już potwierdzone lub nawet są niepotwierdzone, tak jak Krzysiek Jotko czy Kamil Oniszczuk, czy ktoś z tej grupy jest taki zawodnik, z którym ty byś chciał się tak najbardziej, najbardziej sprawdzić?
Nie, no raczej nie z Polakami, nie? W sensie z Pola to gdzieś tam dalej w finał, czy gdzieś tam jakieś półfinały, coś w tym stylu, a tak, no to lejmy się, lejmy innych.
<laughs> Lejmy, lejmy. Też organizacja ogłosiła niedawno transfer Mahmuda Muradowa, on będzie się bił ze Scottem Askamem. Jak ty właśnie jakby typujesz tych zawodników? No bo to są na pewno, wiadomo, Askam były mistrz K S W, Muradow były zawodnik U F C, no też wielkie, wielkie nazwisko. Też w ogóle wydaje mi się, że wa- wasza walka też była, też byłaby super.
No zobaczymy, jak się pokażą w tej pierwszej walce, w sumie ich, bo no Askam wiadomo, dobry zawodnik, w sensie miał swój jakby prime tutaj w K S W jak był, ale później wiem, że się bił też właśnie w tym oktagonie, chyba w dziewięć trzy wagę wyżej i wcale tam jakoś super nie wyglądał, więc zobaczymy. A Muradow, no Muradow w sumie nie wiem dlaczego go z tego U F C tam się pozbyli, bo w sumie miał dodatni rekord, więc nie wiem, trochę dziwne to jest.
Mhm. Ty mówisz, że już tak, że Oktagon ci gdzieś zaproponowało jakiś termin walki, ale to tak możesz mniej więcej powiedzieć, wiadomo, nie, nie dokładnie, ale to będzie gdzieś, nie wiem, bliżej jesieni, na koniec roku, czy gdzieś mniej więcej możesz takie coś nam zdradzić.
No jesień, jesień. Już nawet nazwisko mi dali. <laughs> Więc no kwestia tylko negocjacji, jakby tak.
Kurczę.
Mhm. Już powoli zmierza, zmierzając do końca, już tak jak wspomniałem, trzy walki w oktagonie. Jak byś generalnie mógł, może nie, nie, nie tyle, że opisać, ale powiedzieć, jak, jak się w tym generalnie oktagonie traktują? Czy czujesz się też bardziej rozpoznawalny w Polsce, w Czechach? Jak to generalnie też wpływa, wpływa na, twoją, na twoją karierę? No, domyślam się, że na pewno finansowo jest dużo lepiej niż było we wcześniejszych organizacjach, nie ujmując niż, niż oczywiście Babilonowi czy innym miejscom, gdzie walczyłeś, nie?
No nie no, Oktagon to naprawdę porządna organizacja, traktują mnie tam bardzo dobrze. Tam ci czescy fani to też w sumie chyba bardziej tam mnie lubią i znają niż tu w Polsce.
<laughs>
No, więc no nie no, podoba mi się cała otoczka, cała ta atmosfera, ci, ci ludzie z tego sztabu tam wszyscy tacy są pozytywnie nastawieni i to mi się podoba takie nastawienie.
Mhm. Już też przechodząc do tego turnieju, który może być za rok, powiedz mi, czy tobie to tempo turniejowe będzie, nie będzie przeszkadzało, bo wiadomo, że to będzie w krótkim okresie czasu, to w ciągu roku cztery, może pięć walk, w zależności jaki tam będzie ilość zawodników w tym, w tym turnieju, bo to niektórym zawodnikom, patrząc nawet na turnieje P F L-u, czasami sprawia, sprawia problemy.
Wiesz co? No raczej nie, no teraz tak naprawdę od grudnia, dwudziestego dziewiątego grudnia miałem tę pierwszą walkę, czyli w pół roku zrobiłem trzy walki. Więc tak naprawdę ja już teraz zrobiłem więcej niż w tym turnieju, więc raczej nie. Jak mam cztery na cały rok, no to tak naprawdę idealnie.
Mhm. Tak cię zapytam, czy generalnie były jakieś pomysły, żebyś ty wystąpił na tym stadionie we Frankfurcie? Bo na pewno dla zawodnika jest to coś, co działa trochę na wyobraźnię, walka przed tak dużą publicznością. No, prawdopodobnie też zrobią rekord i możliwe, że pobiją też K S W, nie?
Mhm. Na tym Frankfurcie nie, ale była gadka, w sensie no jak tam ten było Kincl jak wypadł i było tam Pena z Cepo, jakieś zamieszanie, coś tam, no i tam było tak coś, że ja powiedziałem, że mogę tam skoczyć, no ale tam też w sumie oni na koniec końców zdjęli tą walkę jakby z karty.
W Pradze.
No, zdjęli tą walkę z karty jakby i nie. No tutaj na te, na te Niemcy, no nie, nie, raczej nie. Ale zobaczymy, może ktoś wypadnie na ja ostatnią chwilę będę tam będę ratował.
Ale chciałby... <laughs>
No zobaczymy.
A chciałbyś wystąpić właśnie na, ogólnie na stadionie? Wiadomo, nawet jeśli w tym roku nie wypali, wydaje mi się, że co jakiś czas będą, będą wracali na stadion, czy to w Pradze, czy to właśnie może w tym Frankfurcie, ale jakby się pojawiła jakaś opcja w przyszłym roku, to czy ty byłbyś chętny? Czy to, czy to by w ogóle to ro, robi różnicę, czy walczysz, wiesz, na hali, nie wiem, pięć, dziesięć, <laughs> czy na stadionie pięćdziesiąt tysięcy? Czy myślę, że to by to robiło różnicę?
No ja podchodzę do tego w takiej kategorii, że po prostu dużo mało jakby, nie? Bo czy jest na przykład dziesięć czy trzydzieści, to, to, już, to już nie widzisz tej różnicy, to jest po prostu dużo.
A, no wiadomo, że fajnie, fajnie by było na takim stadionie. Nigdy, w sumie, no najwięcej się biłem, jak było tam dwadzieścia tysięcy w tej O dwa arenie w Pradze. No to fajnie, nie? Wiadomo.
Mhm. Okej, Piotrek, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment i twój czas.
No dziękuję całemu mojemu klubowi, trenerom, sparring partnerom, mm, osobom, które mi kibicowały przed telewizorami na żywo. No, to wszystko.